Dzień dobry, dzień dobry, cześć, witajcie, z tej strony Paweł Fishmaniak i Rybomania on Tour. Jak widzicie, dzisiaj zawitałem do sklepu N G dwadzieścia cztery na Małowiejską. A do kogo? No do Wojtka Mirowskiego. Także cześć Wojtku, witam cię serdecznie.
Cześć, cześć. Trochę mnie zaskoczyłeś, ale no trudno, otrze-, otrzep-, otrzepałem się z pierzy, jestem gotowy.
Lubię zaskakiwać. Słuchajcie, jestem tu nieprzypadkowo. Zajechałem właśnie do Wojtka porozmawiać o, o biznesach. Wojtku, jak ogólnie sezon chyba już się taki kończący.
Koń-, tak, ko-, kończący, natomiast ze względu na dystrybucję też, y, produktów P B Products, Rosemeyer, Skillsa, y, moich produktów cztery S, y, ten sezon jakby ma chwilę zastoju, ale za chwilę zaczyna się, y, od nowa, dlatego że współpracujemy z masą sklepów w Polsce. E, Sezon ogólnie bardzo udany, wprowadziliśmy do sklepu ja-, jako sklepu wiele nowych marek, między innymi Daiwa, cały program karpiowy, między innymi firmę Dynamite Baits, między innymi C C Moore, e, Misiek Ciężarki, e, cały program, e, kilka jeszcze nowości z firmy cztery S, z firmy P B Products, to jest masa nowości, nie kilka. E, no i te nowości, e, planujemy też zaprezentować na Rybomanii w Poznaniu.
Co nas właśnie cieszy, to było moje kolejne pytanie, czy, czy właśnie będą mogli nasi widzowie i, i ludzie, którzy używają między innymi P B produktów For Success, będą to mogli zobaczyć. Ale jak już zdradziłeś, e, pierwszego trzeciego marca firma N G będzie, gdzie będziecie mogli zobaczyć produkty między innymi For Success.
Jesteśmy, jesteśmy.
E, tu możemy nawet zaprezentować.
To jest jedna z nowości, która już weszła w tym roku, w drugiej połowie. E, Toffee Life, bardzo dobre kule łowne, wiele rekordów życiowych i łowiska już, e, w tym roku, łącznie ze sprayem, Dynamite sprayem, e, czyli czystym aromatem wzbogaconym, e, wzmacniaczami, aktywatorami do przynęt z bardzo gęstymi, e, dipami na bazie koncentratów i z dwoma rodzajami nowych pop-upów. Wyprane, czyli washed pop-up w kolorze i airball pop-up w kolorze naturalnym, e, obrabiane termicznie. Ta seria, e, Masterclass cztery S będzie, e, wzbogacona o kule dwadzieścia cztery milimetry, o które prosicie, i tak zostaną cztery produkty, ale wzbogacone między innymi o stick pelety, e, w tym samym smaku co dana seria i stick mixy, rewelacyjne smużące miksy do siateczek P V A. Część programu zabierzemy, natomiast tą część z nowościami.
Tak, no i oczywiście nie zabraknie na pewno P B, I namiotów?
E, namiotów też, a postaramy się, żeby było ich dużo. Kończę rozmowy. Być może będą dostępne już namioty, a być może tylko sample, gdzie będziecie mogli się przekonać, jak wygląda nowy Hardshell dwa X L, jak wygląda nowy cover, jak wygląda nowa kołyska, nowa wędka Husaria dziesięć F T i jak wyglądają nowe worki do ważenia. Tylko część programu, e, ale <laughs> no i P B masa zestawów końcowych, masa nowości.
Może nie zdradzajmy tego wszystkiego. Także tutaj...
E, P B planuje też, e, bardzo duży wzrost, jeśli chodzi o i obroty, i o nowości.
Także jak widzicie, bardzo dobrze widać Wojtka w dobrej kondycji.
E,
Tak jak powiedział, rok czasu nie było ich na Rybomanii. Wracają.
No nie był jeden rok, rozmawiałem z Miłoszem, którego serdecznie poz-, pozdrawiam. Taki miałem epizod w życiu, który uniemożliwił mi wystawianie się w zeszłym roku na targach.
Ważne, że jest teraz dobrze.
E, na, natomiast po epizodzie, e, jest, jest świetnie i, i, i na pewno zaprezentujemy się zacnie na Rybomanii.
I o to chodzi. Także serdecznie witamy kolejnego właśnie uczestnika Rybomanii, bo wszystkie drogi prowadzą do Rybomanii, do Poznania. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w marcu.
Jest, jest. Dzięki, Pawełku, na Rybomanii.
Cześć!